W dzisiejszym odcinku ze Stumble Guys co minutę będziemy mieli inny cheat. Oglądajcie do końca, bo to był naprawdę mocny odcinek. I zostaw łapkę w górę i suba. I dobra, widzowie, mamy pierwszą mapkę, czyli Pivot Push. Widzowie, Pivot Push jest dobra i uwaga, co będzie? Co będzie w tej mapce, widzowie? Co będzie, widzowie, w tych cheatach? Jesteśmy normalni. I widzowie, czekajcie, skoczmy. <gasps> Jesteśmy szybcy! Patrzcie, jak to wygląda, jak mi głowa leci, widzowie. Ja przenikam przez bloki. Co? Ja jestem najszybszy, przenikłem przez to, widzicie to? Czekaj, patrzcie to. Oh my god! Dobra, to jest za mocne, naprawdę to jest za mocne, na to się nie przygotowałem się na to, widzowie. Patrzcie to, ja mogę sobie normalnie wlecieć. Co? Widzowie, te cheaty są za mocne. Ej, ja mogę sobie bokiem wlecieć? Czekaj, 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 chcę to sprawdzić, widzowie, uwaga, zlećmy sobie na dół i teraz uwaga w górę. Możemy! <laughs> Nie no, widzowie, co to ma być? Jestem ciekawy, co będzie w kolejnej rundzie, widzowie. Czyli za kolejną minutę, widzowie, tak jakby. Dobra, uwaga, wlećmy sobie tędy, skoczmy tył, tył. Okej, widzowie, druga runda i jest Laser Tracer. Czajcie bazę, ty, czy ja dalej jestem taki szybki, czy już kolejna runda to inna rzecz? Czekajcie, sprawdźmy to. Nie no, już nie mam tej szybkości, widzowie, więc jest plus chociaż taki, co nie? Czekaj, uwaga i... Mam skok, czajcie bazę, widzowie. Co jest grane? Mam skok, widzowie, mogę wszystko omijać. Jak ja tutaj przetrwam z 30 minut, to będą jaja, widzowie. Kurde, tylko pamiętajcie, że ja wam nie chcę ksuć gry jak coś, więc wiecie, no ewentualnie, wiecie, ja to używam tylko dla swoich celów, ale no jakbym chciał ksuć komuś grę, to mogę w sumie kogoś uderzyć i czekajcie, czy on umrze? Nie, chyba nie umarł, ale czekaj, mogę kogoś innego jeszcze raz tutaj ten. No czekajcie, bo tutaj się robi naprawdę nieciekawie, muszę obserwować, gdzie wszystko jest. Uwaga, uderzę kogoś. <laughs> No dobra, sorry, sorry, ale no, uderzanie to nie są cheaty, nie? To nie są cheaty, to jest legitne, że tak powiem, to jest legitne w ciul, nie? Dobra, uwaga, lecimy sobie tutaj, uwaga, może uderzmy tego typa. Bum! Co? Wyeliminowałem kogoś, uwaga, uwaga, czy przetrwamy do końca, widzowie? Jeszcze dwie i zostałem ja z jakimś robotem, widzowie. Uwaga, czy ten robot da radę, widzowie, czy ja dam radę? Uwaga, jesteśmy ciekawi, kto wygra, widzowie. Ja czy ten robot? Przeszliśmy dalej, lecimy do kolejnej rundy. Dobra, widzowie, mamy spin go rounda i teraz co jest, widzowie? Czekajcie, co teraz nam się odpali? Jesteśmy tacy duzi, a wszyscy są mali! Let's go! Co jest grane? Czyli ja teraz co, jakoś... What? Prawie, ej, czy łatwiej jest mnie uderzyć? Wow! Dałem radę przejść! Dobra, to widzowie jest naprawdę szalone, nie? Patrzcie, jaki jestem duży, ja w ogóle widzę trochę z dalsza też map. A, nie! Wow, ale żem dostał, dobra, dostałem trochę bęcki, widzowie, ale czekajcie, czy taki duży ludek może wejść na to? Może, tak jest, patrzcie to! Nie no, przecież to jest mega... O, nie, złapało mnie, widzieliście to? Co tu się odwala? O nie, ktoś za mną biegnie, jakiś Chińczyk, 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 w sensie chiński skin, dobra, uwaga! Pięknie, tak jest, takie triki to rozumiemy, widzowie. O, no dobra, jednak nie. Dobra, dawaj, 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 quafku, dawaj, nie muszę się przedostać dalej, widzowie. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ale jest ciężko, widzowie, grać tym dużym skinem, naprawdę. Dobra, dawaj, dawaj, dalej, uwaga. I myk, dawaj, nie. Bo tu na dużym skinie trzeba, widzowie...
Trzeba lepiej wskoczyć. Nie, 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 nie. Co oni robią, ty? Dobra, czekaj, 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 uwaga, myk, dobra, my tutaj nie będziemy. O, pięknie, będziemy pierwsi, widzowie, pięknie. Ha, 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 normalnie. Czekaj, przyblokujemy ich. A, dobra, nie da rady, widzowie, jakoś tak bardzo. Dobra, ale wchodzimy dalej i będziemy mieli kolejną rundkę. Więc uwaga, GG dajemy i wbijamy, widzowie, kolejna runda. Dobra, widzowie, teraz mamy mapę Paint Splash. Boję się, widzowie, co teraz mam w tej rundzie, widzowie, naprawdę. Nie jesteśmy duzi już, widzowie, czekajcie, może nie rusza się jeszcze. Uwaga i... Kurde. Ej, widzowie, co ja mam? Czekaj. Czy wy to widzicie, widzowie? Mam flya! Mogę latać! Co? Mam w tej grze flya, widzowie! Nie, ta gra jest za mocna, widzowie! Jo, kurde, mogę latać se! Czekajcie, wskoczymy se. Au, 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 nie! Aj, prawie, widzowie! Czekajcie, może sobie skoczę, widzowie, na coś. Uwaga, chcę zobaczyć reakcję innych na to, że ja se latam. Nie no, widzowie, to jest za mocne. No kurde, nie chcę nikomu psuć gry, ale no patrzcie to, no to jest coś cudownego. Może się położę, elo, elo, a wy se lećcie, a ja se popatrzę. <laughs> Nie no, to jest za mocne, widzowie, czekaj. Uwaga, a tutaj znam taki trik, widzowie, w ogóle bez tego. Oni tutaj czekają, chyba chcą zrobić trika, uwaga. Patrzcie, taki trik jest. Tak, i tutaj, o, lecisz sobie na to, ale ja se wskoczę tak, o, nie gadajcie. Przecież to jest, patrzcie, mogę se latać nad tym. Oni se pewnie pomyślą, co on odwala, a ja lecę, latam sobie nad tym. Czy wy to widzicie, widzowie? Nie no, za to musicie zostawić łapkę w górę, co nie? Cool, dobra, lecimy do kolejnej zabawy, widzowie. Co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Dobra, jeszcze raz, uwaga, pik, pik, pik. Dobra, wlatuj, dawaj szybko, Quafku, żebyś mógł do kolejnej gry iść. I widzowie, dobra, lecimy do kolejnej rundy. Dobra, widzowie, mamy kolejną mapę Floor Flip. Ej, nie wiem, co teraz mi się włączyło. Ja cię kręcę, nie chcę już być. <gasps> Co? Ja muszę z takiej odległości, widzowie, patrzeć się. Przecież ja tutaj nic nie widzę. What is this? Widzowie, widzicie mnie? Ja tutaj gdzieś sobie biegnę, widzowie. Ej, nie, nie wiem, czy teraz... Dobra, wskoczyłem, okej. I <laughs> co to, widzowie, jest za cheat? Nie, widzowie, ta gra jest za mocna, widzowie. Lecę, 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 lecę. Na pewno musicie widzieć, gdzie ja jestem, widzowie. Obracam się wokół siebie kamerą, skoczyłem teraz, skaczę, skaczę. Na pewno, napiszcie, czy widzowie widzicie mnie. What? Tutaj nic nie widać. Dobra, ale muszę dolecieć, widzowie. Co tutaj chodzi? Nie, młot. Au, dobra, dostałem z młota, ale jestem pierwszy, widzowie. Jestem pierwszy. Boom. Okej, czekaj, czy doskoczyłem? Doskoczyłem. Co się tutaj odwala? Nie, nie wskoczyłem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Tam dużo ludzi się bawi, a ja tutaj lecę, widzę całą mapę. Czy wy to widzicie, widzowie? Nie, znowu FOV. Dobra, jeszcze raz, uwaga. Skoczę se tak i tak, okej. Ej, żebym naprawdę dał radę, ty, bo na serio to jest ciężkie, widzowie. Uwierzcie mi, że jest to ciężkie, widzowie. Co to jest za cheat? To nie jest... No widzowie, to jest zbyt taki cheat nieopowski, co nie? Wiecie, o co chodzi? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Muszę skoczyć co tutaj. No kurde, nie, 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 dobra, tutaj, o, tu, tu, tu. Dobra, pięknie. Widzowie, udało się chyba przejść. O kurde, ile osób biegnie. Czekaj, spróbujemy kogoś uderzyć albo złapać. Ha, złapałem jakąś osobę, <laughs> robota. Pobiegł w drugą stronę. A nie, jednak się cofnął, o kurde. Dobra, 14. Nie! Szybko! Dobra, przeszedłem dalej. I dobra, widzowie, mamy Jungle Rolla, kolejna mapka. Jestem ciekawy, co to będzie. I co? Wszyscy są duzi, a ja jestem mały.
Co? Co się odwala w tym momencie? O nie, wszyscy są duzi! Nie, a ja jestem taki mały, widzowie. Dobra, lecisz, lecisz mały, ja jestem bardziej zwinniejszy, widzowie, ponieważ jestem mniejszy, widzowie. Tak jest, widzicie to? Normalnie. Dobra, leć na brzuchu, leć na brzuchu. Ej, ja chcę zobaczyć, jak oni tutaj wbijają. Ale armia leci za mną. Nie, widzowie, to jest za mocne. Spadają, spadają, dobra, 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 dobra. A ja jestem taki mały, jestem zwinniejszy, widzicie, widzowie? Patrzcie, ti, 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 ti. Dobra, leci, leci, leci. Dobra, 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 czekajcie. Koniec żartów, widzowie, bo naprawdę to się może skończyć źle, ale polećmy sobie tutaj, okej, myk, w porządku, dawaj, leć bokiem, leć quafku, leć bokiem, leć bokiem, okej. Dobra, a oni biegną dalej! Jak te skiny wyglądają! A ja jestem normalny, całe szczęście, widzowie, uda mi się przejść to dalej. Dobra, patrzcie, chcę zobaczyć, jak oni tutaj będą przechodzić przez to w sumie, o nie, dobra, chcę to zobaczyć, dobra, czekaj, aj, co ja odwalam? A, quafku, spokojnie, oni są tacy duzi, że patrzcie, jak to wygląda, ciężko im jest się wbić, widzowie, naprawdę, co nie? Dam sobie emotkę, jestem ciekawy, o dobra, przebiegają przez most, zmieszczą się w moście, mieszczą się w moście, widzowie. Dobra, dobra, leci tutaj jeden już astronauta pierwszy, dwóch astronautów idzie pierwszych. Dlaczego astronauci są pierwsi od tych dalszych? A tamci dają radę, Yeti, jakiś tam Yeti skacze i... Nie wiem, co oni tutaj odwalają. A ten przeskoczył, ale sprytnie, sprytnie, jak to było na samym dole, oni to przeskoczyli, dobra. I weszli w tego, weszli. Lol, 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 lol. A tamci lecą, a tam wszyscy nie dają rady, normalnie tacy są duzi, widzowie. Ale to jest śmieszne, nie mogę. Dobra, lecimy dalej do kolejnej rundy, co? Bo już się robi nieciekawie. O, zobaczymy ich, a oni przeskakują, uwaga. Nie mogą przeskoczyć, widzicie? I teraz dopiero tak jest, bo tak to nie mogli, widzowie. Dobra, lecimy dalej, dobra. Quafku, koniec żartu, widzowie. Lecimy dalej do kolejnej rundy oczywiście, co nie? I dobra, widzowie, kolejna giereczka Icy Heights, taki jest, widzowie, czyli mapeczka, co? Czemu mam tak blisko kamerę? Czy o to chodzi, widzowie, w tym cheacie? No nie gadajcie, czy ja będę musiał mieć tak blisko kamerę, ale dobra, wiecie co? Chcę zrobić, widzowie, sami trika, czyli byśmy musieli tutaj zlecieć, uwaga, czy mi się uda? Aj, nie udało mi się, dobra, nie będę już kombinował, widzowie, lecimy dalej. Patrzcie, jak to jest ciężko, widzowie. Ja mam tak blisko kamerę, nie. Dam sobie płacz, widzowie, i uderzę kogoś, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Uwaga, sprawdźmy, czy jedyneczką mogę kogoś uderzyć. Uwaga, czekajcie, poczekamy sobie na kogoś, niech sobie, o, tutaj ludzie lecą i pum! Aj, nie, nie trafiłem, dobra, nieważne. Widzowie, naprawdę dziwnie się gra w Stumble, jak tak blisko jest kamera, bo naprawdę nie ogarniam, co się tutaj odwala. Czekaj, bum, bum, kolejny, dobra, czekaj, czekaj. Może spróbujemy, dobra, lecimy na koniec, damy radę, damy radę. Dobra, nie było to takie ciężkie, widzowie. Jestem ciekawy, co będzie w kolejnych, widzowie, rundach. Czekajcie, ja nawet nie widzę, czy ktoś tam dalej leci. O dobra, leci ktoś, leci, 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 jakiś policjant. A! Nie, nie dam rady! Co jest grane? Dobra, czekajcie, skoczymy sobie. O dobra, leci już jakiś ufoludek. Nie, prosto już do tego, nie! Czekaj, chciałem go uderzyć, no nie! Dobra, kolejna osoba leci. Uwaga, no nie! Nie udało mi się uderzyć. Dobra, kolejna osoba, uwaga. Pum, no nie trafiłem, no what is this, widzowie? To jest powalone, czekaj, dawaj, no chcę uderzyć kogoś. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj lecą już kolejne osoby, uwaga. Uderz go, uderz go, quafku, uderz go. Dobra, nie, widzowie, nie da rady grać na tym. Dobra, lecimy dalej, widzowie, do kolejną rundkę. I dobra, widzowie, mamy spin go rounda, widzowie. I teraz ostatnia mapka. Co się stanie? Uwaga i... Ej, widzowie. Wiecie, że ja się nie ruszam? Serio, patrzcie, ręce mam w górę, mogę ruszać tylko myszką, a to mi samo gra?
Czy za mnie gra komputer? Co to są za cheaty? Ty, samobiegnie, patrzcie, ja naprawdę nic nie ruszam. Mogę tylko myszką, czekajcie, może wam pokażę. O, patrzcie, myszką ruszam, widzicie, czekaj. O, czekaj, ustawię sobie kamerę jakoś, tak? O, patrzcie, i normalnie sam gram. Ty, ja naprawdę nie ruszam myszką. Co ten bot zrobi? Przeskoczył. Hej, ja nic nie robię, naprawdę. Co to są za cheaty? Dobra, to był mocny odcinek, zostawcie łapkę w górę i suba, bot za mnie wygrał.